Hej, z tej strony Chris, witam was w kolejnym odcinku z Train Sim World dwa. Kończymy tutaj zadanko, które zaczęliśmy w poprzednim odcinku na trasie Peninsula Corridor. Zostało nam w sumie już tylko e, tankowanie paliwa. Zaraz wam pokażę. E, mamy tutaj rozkład jazdy. Przygotuj logoto, logo, lokomotywę. <laughs> Lokomotywę. Zmień końce, przygotuj się do odjazdu, przygotuj się do odjazdu, wyłącz lokomotywę, pokrywa wlewu paliwa, wąż paliwowy i tak dalej. No to głównie tankowanie nas czeka. Pora zakończyć połączenie tego pociągu. No to spróbujmy to zakończyć wszystko. Tylko teraz coś się przetwarza. Ok. Nastawnik kierunkowy neutralny. Hamulce na odcięcie. Dobra. I tu pyk, pyk, pyk. I teraz musimy wskoczyć na drugą stronę. I biegniemy. Dobry wieczór. Biegniemy. To chyba była jakaś pani pielęgniarka na niebiesko ubrana. Panie, ten pociąg już kończy bieg. Dobra. I na górę. My jesteśmy w środku. I teraz tutaj nas czeka pstrykanie. Trochę sobie popstrykamy. Dobra. Zapauzuj z prawej. No i chyba możemy startować. Ok. To jedziemy zatankować. Placówka C E M O F firmy Coltrain ma ręcznie sterowane rozjazdy. Zanim na nie wjedziesz, upewnij się, że są prawidłowo ustawione. Dobra.
Przed zaparkowaniem trzeba ten pociąg umyć i zatankować. Przejedź nim powoli przez myjnię, a następnie przejedź do obszaru serwisu i inspekcji. W sumie tyle wiem, że musimy tutaj zatankować, że muszę trzasnąć przepustnicę, bo trochę się rozeznałem w tym zadaniu. Gdzieś tutaj będzie można zmienić kierunek. Musimy tutaj sobie wypatrywać tych przepustnic, bo nie przepustnic, tylko nastawników. Nie wiem, zaraz sprawdzimy, jak to się nazywa, już nie pamiętam kompletnie. E, Tu na pewno nie skręcamy w, w prawo, bo nawet nie mamy takiej możliwości. Ale tam na pewno już będziemy mogli skręcać, więc trzeba tutaj trochę sobie oświetlimy. Jeśli to cokolwiek dało, oprócz tego, że ładnie to wygląda. No, jeszcze kawałek podjedziemy. Czy ja mogę tutaj? Mogę trochę zobaczyć, co się dzieje z przodu. Widzę tutaj nastawnicę tą jedną. No właśnie nastawnica chyba to się nazywa. Także ja już tutaj muszę się praktycznie zatrzymywać, tak? Dobra, zatrzymamy się. Przebiegnę się najwyżej. No hamuj, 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 bo jeszcze przejedziesz mi. Dobra. To lecę.
Tutaj mamy jedną. W prawo. I tu w prawo. Ok. Zobaczymy, jak dalej nam pójdzie. Fajnie by było mieć już to zakończone i móc robić kolejne zadanka. Dobra. Tu trzeba pamiętać o blokowaniu drzwi, bo jak drzwi nie są zablokowane, to wtedy on nam nie chce rozwijać prędkości w ogóle. Dobra. Ale też nie będziemy się tutaj już spieszyć, bo zaraz pewnie będzie tankowanie paliwa, żebyśmy tego nie przejechali. O, tutaj mamy jedno z lewej i drugie z prawej. Podejrzewam, że tak jak my jedziemy, będziemy podjeżdżać do tego z prawej. Fajnie by było tutaj utrafić, żeby tego nie przejechać. Cofniemy sobie kamerę trochę i zredukuję prędkość jeszcze. Dobra. Już sobie będziemy podjeżdżać po kawałku.
Nie chcę też przyspieszać, bo mówię, można tutaj łatwo przejechać. I tak by, trzeba by było wtedy biegać w tom i z powrotem i sobie e, po prostu dopasowywać. Jeszcze kawałek, trochę nam zwalnia. Dobra. Gdzie ta lokomotywa? No jeszcze mamy raz, dwa, dwa wagony i będzie lokomotywa, do której właśnie musimy wlewać paliwo, co jest w sumie logiczne. No dawaj, dawaj, dawaj. O, czyli trzy wagony były. Ja policzyłem dwa, ale tu jeszcze są dwa. No teraz mi się nie zatrzymuj. Dobra. Jeszcze kawałeczek. <coughs> No dawaj, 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 dawaj. Ostatni wagon. Największy problem tutaj jest z hamulcami, bo jakbym miał większą prędkość, to mógłbym nie utrafić. Więc dlatego tak staram się wolno tutaj podjeżdżać. Ale już zaraz będzie hamowanie.
Podjedziemy trochę dalej za zawór. Wtedy może będzie łatwiej tankować. Dobra, dajmy sobie to na wprost, żeby widzieć konkretnie, konkretne ustawienie. Jeszcze kawałeczek. On się chce nam zatrzymać, jak na złość. Dobra. Hamowanie. Stój, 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 stój. Dobra. Aha, tu jeszcze mogłem kawałek podjechać. Dobra. To nie to. To jeszcze kawałeczek. Ruszy. Dobra. Hamowanie. Stój, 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 stój. Dobra. Zobaczymy, czy uda nam się. Aha, teraz tak. Nie, jeszcze muszę tutaj poustawić, co oni mi nakazują, zanim będę tankował. Czyli tak. Eee, tu mam nastawnik neutralny. I tu jest wszystko. Dobra. Teraz muszę zablokować tamtą lokomotywę. I mam nadzieję, że uda nam się zatankować. Dobra. Nie, tu neutralny. Dobra. Spróbujmy zatankować. Z drugiej strony. No. Okej. To co teraz? Teraz odkręcamy to. I tankujemy. Właśnie nie wiem, chyba jak się zakończy tankować. No właśnie, tu widzę, że odłóż na miejsce wąż paliwowy. Dobra. Gdzie ja go tu mogę położyć?
Nie, Escape'em nie mogę go odłożyć. Gdzieś mi tu pokazuje, ale nie mogę go odłożyć. Sam się odłożył? Dobra. To na dzisiaj tyle. Dzięki za zabezpieczenie pociągu. Dobra. Jeszcze muszę tylko chyba dojść tutaj gdzieś. Aha, tutaj. Wejdź i skieruj się do budynku głównego, aby zakończyć zadanie. Okej, zadanie zakończone. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, pomimo tego, że to było takie zadanko już nie sam przejazd, ale raczej takie czynności techniczne, ale myślę, że ciekawe i jeżeli byście grali i mieli z tym problemy, to możecie zawsze zajrzeć do mnie, jak to się robi. Ok, dzisiaj Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapce, subie, jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście mojego kanału, będzie mi bardzo miło. No i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!